Andrzeju, bo cię widzimy z ładniejszej <laughs> od jednej strony cię widzimy. Chodź tu do fotki. Trzy, dwa, jeden.
Jesteśmy na Motul Azja Tour. To jest dla mnie trzeci Motul Tour, no bo najpierw R P A, później Stany Zjednoczone, teraz Azja. Azja jest totalnie inna, jest e, specyficznym miejscem. W Azji byłem już kilka razy, ale w Kirgistanie jeszcze nigdy. Tutaj w Biszkeku, skąd startujemy, spodziewałem się bardziej azjatyckiego klimatu, takiego jak na przykład, nie wiem, w Hanoi w Wietnamie, a okazało się, że jest bardziej rosyjsko. Po ulicach jeździ się też inaczej, specyficznie, ale nie tak jak w tej głębszej Azji. Na przykład jednośladów tutaj nie widać. Motocykli jest bardzo mało. Wczoraj widzieliśmy chyba dwa przez cały dzień i jesteśmy tutaj ogólnie ciekawostką na tych motocyklach. No i co? Spodziewamy się, że będzie bardzo ciekawie, jak już wyjedziemy z Biszkeku i pojedziemy w góry, bo tam dopiero czekają na nas fajne widoczki.
Powoli, powoli. To robi chórki, ustalmy. Dobra, Bary, jedziesz tematem, ja jadę w rytmem, dawaj. Ja będę ważny.
Tobiasz, tańczysz.
Ja jak słyszę Azję, to widzę taką fajną altankę, którą chętnie postawiłbym sobie na podwórku. Wiesz, taką ze zdobieniami, trochę Japonia, Chiny.
No ciekaw byłem, czy te trasy tutaj będą bardzo wymagające, czy wszyscy uczestnicy dadzą sobie radę, czy ja sobie dam radę. Tak zastanawiałem się, co w trakcie na przykład, gdyby była jakaś, nie wiem, jakaś awaria, znaczy w sumie awaria to nie, ale jakiś wypadek, bo to są takie rzeczy, które yy, które rozbijają cały wyjazd po prostu. Myślałem, że będzie bieda, myślałem, że będzie, yy, że będą warunki takie spartańskie typowo, że będziemy codziennie myć się na przykład w rzekach, że codziennie będziemy walczyć z tym chłodem, z tymi zmianami temperatur.
Obawiałem się po prostu wielkości motocykla i tego, że będziemy jeździć po kamieniach i czasami może zabraknąć tej odległości do ziemi.
Cześć, tu Dan!
Bartek!
I Janusz.
Witamy Was z Kirgistanu.
Na prawo można zobaczyć wodę, przez którą przejeżdżaliśmy.
Słuchajcie, ja się czuję tutaj super. Myślę, że na tym wyjeździe najważniejsza jest determinacja i konsekwencja. Trzeba sobie wyznaczać kolejne cele i po prostu je realizować. Mamy super drużynę, są super, super trenerzy, którzy nam w tym pomagają.
Tutaj jest wszystko dosłownie. Jest zachwyt, bo mamy takie widoki, gdzie normalnie no, zapierają dech w piersiach. Jest zmęczenie, bo jesteśmy na bardzo dużej wysokości. Raz, że my łapiemy zadyszkę, motocykle też łapią zadyszkę, ciężej jeżdżą. Dwa, mamy dużo emocji, dlatego że to urozmaicenie trasy dzisiaj jest tak fajne, że no, chciałoby się tutaj zostać.
Ja na pewno czuję zaskoczenie, bo o ile na, o widoki, na widoki byłem przygotowany w jakiś sposób, można było o tym przeczytać, usłyszeć, zobaczyć filmy, o tyle reakcje ludzi na nas to jest coś, czego się totalnie nie spodziewałem. Ludzie tutaj reagują zupełnie inaczej niż w jakimkolwiek innym kraju, czy to europejskim. E, machają nam z samochodów, przybijają nam piątki, e, dają nam czasami darmowe rzeczy, tak po prostu, z czystej życzliwości, więc to jest coś, co na pewno mnie tutaj zachwyciło.
Krajobraz jest bardzo zróżnicowany. Ja myślałem, że będzie tutaj dość jednorodnie, a w pewnych momentach było jak na Marsie, potem zaraz wjechaliśmy na góry i widać było lodowce. Aż nie mogę powiedzieć, co czułem, bo <laughs> trzeba by było ocenzurować czasami. Dobra, spaliłem.
It was fucking amazing. <laughs>
<laughs> Zastopuj.